W piątek trzeciego lutego w sali sportowej Liceum Ogólnokształcącego imienia Mieszka Pierwszego odbył się tradycyjny bal studniówkowy. Sześć klas trzecich wraz z kadrą pedagogiczną i zaproszonymi gośćmi znalazło miejsce w sali zmienionej scenograficznie w wielkie kasyno gry. Zanim D J uruchomił przygotowaną na ten specjalny bal muzykę klubową, obowiązkowo zagrać musiał tradycyjnego poloneza.
Poloneza, czas zacząć.
Wolniej troszkę, ręka prosta. Ręka prosta. Trochę bliżej. Bliżej trochę. Bliżej kwiata.
Mam nadzieję, że tak jak ślicznie odtańczyli tego poloneza, to takim ślicznie pójdzie matura i życzę im z tego z całego serca. E, Napatrzeć się nie mogłam na, na te śliczności. Chłopcy tacy poważni w tych garna-, garniturach, dziewczyny piękne. Trzeba było patrzeć wyraźnie, żeby poznać te same, co w szkolnej ławce. No jacy są? E, Ilu ich jest? Prawie sto sześćdziesiąt. To każdy jest inny, każdy ma swoją historię, każdy ma swoje plany. Bardzo bym chciała, żeby im się to wszystko udało. To jest też taki radosny, y, rocznik z różnymi pomysłami, y, bardzo twórczy. I, i, i myślę, że, że tacy zostaną już jako dorośli, z tym elementem dziecka, którego im nie brakowało w środku, bo nie może być życie tylko poważne, prawda?
Czyli cóż, przyjemnej szampańskiej zabawy.
Tak, na razie jestem wzruszona. Zawsze polonez gdzieś tam ściska za serce i człowiek myśli, zaraz ich nie będzie.